Adaptogeny. Z jednej strony hit świata wellness, z drugiej temat pełen pytań, mitów i marketingowych obietnic. Ale co na ich temat mówi nauka? Dziś wyjaśnimy to prosto, bez przesady, bez straszenia i bez magicznego myślenia. Adaptogeny to rośliny albo grzyby, które mają wspierać organizm w radzeniu sobie ze stresem. Tak przynajmniej głosi definicja. W praktyce? To substancje, które mogą wpływać na równowagę organizmu, pomagając mu wrócić do stanu stabilności. Ale ważne, większość tych efektów zależy od jakości ekstraktów i tego, jak zostały przebadane. A jakość badań bywa różna. Ashwagandha to zdecydowanie jeden z najlepiej przebadanych adaptogenów. I tak istnieją solidne, aktualne badania, które potwierdzają, że może zmniejszać odczuwany stres, obniżać poziom kortyzolu, poprawiać samopoczucie psychiczne. To najbardziej udokumentowane działanie w całej tej grupie. Ale różnice między preparatami są ogromne. W badaniach stosuje się ekstrakty o ściśle określonych parametrach, a na rynku bywa bardzo różnie. Rhodiola rosea, czyli różeniec górski, to adaptogen kojarzony ze zmęczeniem i spadkiem motywacji. Przeglądy badań wskazują, że może poprawiać odporność psychiczną na stres, zmniejszać zmęczenie, wspierać funkcje poznawcze. Uwaga, część badań ma małe grupy uczestników. Wyniki są obiecujące, ale wciąż wymagają potwierdzenia. Lion's mane, czyli soplówka jeżowata, jest często reklamowana jako grzyb dla mózgu. I faktycznie część badań sugeruje, że może wspierać funkcje poznawcze, poprawiać koncentrację, wpływać na nastrój u niektórych osób. Ale to nadal wczesny etap badań. Mamy obiecujące wyniki, ale głównie z małych prób. To kierunek, który warto obserwować, ale nie traktować jako cudownego rozwiązania. Reishi, czyli lakownica lśniąca, to adaptogen o bardzo długiej historii. Badania sugerują, że ekstrakty reishi mogą modulować odpowiedź układu odpornościowego, działać przeciwzapalnie. Podobnie jak wcześniej, większość badań to prace eksperymentalne lub małe próby kliniczne. Potrzebne są większe, długoterminowe badania, aby jednoznacznie potwierdzić działanie. Mit numer jeden. Adaptogeny działają od razu. Prawdą jest, że większość adaptogenów działa subtelnie i potrzebuje czasu. Mit numer dwa. Naturalne oznacza bezpieczne. Fakt jest taki, że naturalne substancje również mogą powodować działania niepożądane i wchodzić w interakcje. Mit numer trzy. Wszystkie adaptogeny są takie same. Adaptogeny różnią się mechanizmami działania, jakością ekstraktów i poziomem udokumentowania naukowego. Najważniejsze wnioski. Adaptogeny to interesująca grupa roślin i grzybów, które mogą wspierać organizm w radzeniu sobie ze stresem czy zmęczeniem.
Ashwagandha najlepiej udokumentowana. Rhodiola obiecujące działanie na zmęczenie. Lion's mane ciekawy kierunek badań dla mózgu. Reishi potencjalny wpływ immunomodulacyjny. Ale, i to kluczowe, efekty zależą od jakości preparatu i indywidualnej reakcji organizmu. Badania są obiecujące, ale w wielu obszarach nadal trwają. Jeśli chcesz, żebym zrobił osobny odcinek o jednym z adaptogenów, na przykład ashwagandha, rhodiola albo lion's mane, napisz jego nazwę w komentarzu. A jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, zostaw subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia!